dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! sto, pięć lewy, osiemdziesiąt, pięć prawy zostań w cztery lewy, pięć prawy zostań w cztery lewy, sto, cztery średni prawy, siedemdziesiąt, pięć krótki lewy, cztery średni prawy, siedemdziesiąt, pięć krótki lewy i sześć prawy, i dwieście lewą, i sześć prawy plus, i sto, i późno trzy prawy przyciąć w cztery długi lewy, trzy prawy późno przyciąć w cztery długi lewy, siedemdziesiąt, pięć prawy, w sto prawą i sześć lewy, i siedemdziesiąt pięć lewy, i sto, pięć lewy długi podwójny plus, ciągnie przez dwieście, w trzy prawy, w trzy prawy, w trzy lewy i sto, cztery prawy przyciąć w pięć lewy, cztery prawy przyciąć w pięć lewy, siedemdziesiąt, cztery prawy, sto pięćdziesiąt, dwa lewy patelnia, dwa lewy patelnia, siedemdziesiąt, dwa prawy hak i sto pięćdziesiąt, dwa prawy hak i sto pięćdziesiąt, dwa lewy patelnia i osiemdziesiąt, dwa lewy patelnia i osiemdziesiąt, pięć minus lewy, pięć minus lewy, w dwa prawy patelnia, w dwa prawy patelnia,
Ta wcześniejsza lewa jest ciasna, zacieśnia się.
dwieście oddychamy i sześć prawy i sto, szczyt środkiem i siedemdziesiąt, trzy prawy, siedemdziesiąt za szczytem, trzy prawy i osiemdziesiąt, cztery prawy plus, cztery prawy plus, sto pięćdziesiąt, szczyt śmiało i za szczytem sto i pięć prawy w trzy średni lewy, sto, pięć prawy w trzy średni lewy i osiemdziesiąt, trzy lewy plus i sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, trzy lewy patelnia i pięć prawy plus, trzy lewy patelnia i pięć prawy plus, pięćdziesiąt, dwa prawy hak, dwa prawy hak w cztery lewy, sto, sześć prawy plus i pięć prawy, sześć prawy plus i pięć prawy i dwa lewy patelnia, zacisk, długi, może syf, cztery prawy plus, sto, sześć lewy i dwieście lewą, pięć prawy plus, wypuść, zacisk do cztery, pięć prawy plus, wypuść, zacisk do cztery i sto, otwiera i pięć prawy i pięćdziesiąt, pięć prawy i pięćdziesiąt, późny zacisk, trzy lewy, czterdzieści, dwa krótki prawy patelnia i siedemdziesiąt, trzy długi prawy, siedemdziesiąt, trzy długi prawy i sześć lewy,
Zacisk.
sto, trzy długi lewy, trzy długi lewy i osiemdziesiąt, trzy lewy patelnia i trzy prawy plus patelnia, trzy lewy patelnia i trzy prawy plus patelnia i sto prawą, pięć lewy śmiało, wciąć pięć prawy i cztery lewy plus, pięć prawy ciąć, w cztery lewy plus, sto, późno trzy krótki lewy, w trzy prawy średni ciąć, krótki lewy w trzy średni prawy ciąć, siedemdziesiąt prostój i cztery prawy plus i pięć prawy ciąć i pięćdziesiąt trzy lewy patelnia, trzy lewy patelnia, sto pięćdziesiąt, dwa prawy, patrz ślad, dwa prawy, patrz ślad i czterysta, czterysta, sześć prawy przez szczyt i sto lewą i przyciąć cztery prawy i sto i szczyt prawą i za szczytem siedemdziesiąt i pięć bardzo długi lewy śmiało i sto i sześć prawy przez szczyt i sto dwadzieścia i pięć krótki prawy, sześć prawy przez szczyt i sto dwadzieścia i pięć krótki prawy, ciąć w trzy lewy, syf i trzy bardzo syf i trzy bardzo długi prawy, trzy bardzo długi prawy, sto i pięć prawy w trzy lewy i pięć prawy, whamuj trzy lewy, pięć prawy, whamuj trzy lewy, sto, syf i pięć lewy i w pięć prawy zostań i hamuj trzy lewy, pięć prawy zostań, hamuj trzy lewy i dwieście, sześć prawy przez szczyt i sto, Późny cztery lewy przyciąć. Późny cztery lewy przyciąć i pięć prawy przyciąć. W pięć lewy. pięć lewy. I za szczytem pięć prawy. I sto. I osiemdziesiąt. Cztery średni lewy syf. W pięć prawy przez szczyt. W pięć prawy przez szczyt. Przyciąć. Sześć lewy i trzy prawy. Sześć lewy i trzy prawy. Dwieście. Trzy lewy przyciąć i sto pięćdziesiąt. Trzy lewy przyciąć i sto pięćdziesiąt. Pięć lewy plus i osiemdziesiąt późny trzy lewy do dwa prawy patelnia. Późny trzy lewy do dwa prawy patelnia. I pięćdziesiąt metalotna. Już.